Kinoświat przedstawia.
Grzybek. Mamciu. Poszła. Mój grzybek. Ale te cypele, ta paskuda! Mam cię. Lubisz grać w kulki? No to fru! Powodzenia! Mój ci on. Mój grzybek! Grzybek!
Mm-mm. Mój. Mój grzybek. Piotr Fronczewski jako ostatni smok świata.
Cicho, bo obudzisz smoka!
Niki, co się stało?
Jestem Niki, pogromca smoków! Strzeż się! Spróbuj nadążyć! A nie mówiłem? Magia! Pokaż, co potrafisz, gadzie!
Ostatni smok świata potrafi narobić dymu w kinach.
Grzybek!